No witam, moi drodzy. Moi drodzy, udało się ogólnie tutaj to nasze miasto elegancko super funkcjonuje i powiem wam, udało nam się uzbierać sporo pieniędzy. A dokładnie aktualnie mamy 7 milionów 300 tysięcy na koncie, mamy niezłe zarobki. Już tamten moment, co zaczęliśmy dobrze zarabiać, to po prostu zacząłem spłacać pożyczki, więc moi drodzy, nie mamy tutaj żadnych pożyczek, wszystko jest płacone. Nawet tutaj sobie można zobaczyć statystykę, jak ten hajs po prostu... O, widzicie? Jak nam rosło? Hajs, pyk, pyk, pyk. Tutaj kupiłem spalarnię śmieci i pyk, elegancko. Powiem wam, że naprawdę to buja całe miasto. Ściągnąłem sobie anarchię, żeby jakoś tak lepiej to wszystko działało. I co tutaj postawiłem? I postawiłem tutaj, moi drodzy, sobie po prostu kolej i na anarchii sobie połączyłem to z końcem po prostu mapy i tyle w temacie. Więc tutaj naprawdę już dużo nie robiłem. W sumie już tutaj żadnych fabryk nie stawiałem, tylko co najwyżej po prostu poogarniałem te miasto. Kwestia policji została rozwiązana, po prostu trzeba było drugi postawić komisariat i oni po prostu są teraz tutaj mega, mega happy. Co jeszcze, moi drodzy? Tutaj trochę tą półkę wyrównałem, ponieważ chcę tu budować miasto. Miasto o wysokiej zabudowie, o szerokich drogach, żeby wszystko było miło, sympatycznie, ale tutaj planuję, że moglibyśmy zrobić sobie jakiś most, który łączyłby nas z tą wysepką, a później z tą wysepką i tutaj też mogły być jakieś wieżowce, jakaś strefa IT, ponieważ oni mają takie wysokie, duże budynki i po prostu mamy teraz hajs, żeby zacząć się bawić. Więc po prostu to miasto zostawiam na chwilę obecną. Ono sobie fajnie działa, funkcjonuje, są korki, ale to wiadomo, ale ogólnie to dobrze działa. Aktualnie mamy włączony cykl dnia i nocy, zaraz sobie włączymy, żeby był tylko ciągle dzień, bo wtedy łatwiej się buduje. Trochę to zalesiłem, żeby tutaj były drzewka ładnie, miło i sympatycznie. Tutaj też myślałem, co robić i myślę, że tą strefę w przyszłości, jak już to tutaj rozbuduję miasto, to tu możemy sobie zrobić same fabryki, wywalić później tą rolę i te budynki też zniszczyć. Bo chciałbym też w tą stronę się budować, w razie czego. Tutaj ogólnie jest plan, że tu będzie niska i średnia zabudowa, a tutaj będzie już taka wysoka. Znaczy w sumie nie, tutaj będzie tylko niska, a tu średnia i wysoka, o, coś w tym stylu. A tutaj, moi drodzy, mamy całkiem spory teren, te jakieś farmy, rolnictwo. Myślę, że fajnie by wyglądało, ponieważ jest tutaj trochę tej żyznej ziemi, trochę dużo tak naprawdę, no w porównaniu z tamtym i tutaj. Tutaj będziemy mogli sobie rudę i to całkiem sporo tej rudy pozyskiwać. Ta plama trochę mi nie pasuje, ale tutaj chyba byśmy to olali, po prostu tutaj, gdzie nie ma żyznej gleby, byśmy robili po prostu kurczaki, mielibyśmy dużo kurczaków. No tam, gdzie jest żyzna gleba, no to musimy robić warzywa, jeszcze właśnie włókna na tekstylię i tak dalej, i tak dalej. Więc no fajnie, fajnie to wygląda. Cieszę się, że już mamy ten hajs. Już jakoś możemy zacząć się tutaj teraz bawić na maksa. No i patrzcie, ile tu jest kratek, co nie, do wykupienia. Więc tutaj sobie najpierw kupimy te kratki, bo tutaj trzeba będzie zrobić jakiś węzeł, chociaż czekajcie, jak to zrobić? Tutaj gdzieś powinno być ten wjazd po środku, co nie? Tylko nie wiem, czy tutaj mi to pozwoli. Jesteśmy w takim akurat miejscu, gdzie będzie nam ciężko budować. Właśnie, bo ten chciał taki zjazd zrobić, to jeszcze te kilka kratek muszę kupić dookoła. No dobra, i tak będą nam potrzebne, i tak będziemy z nich korzystać. A tych kratek mogę mieć naprawdę dużo, a jeszcze wszystkich nie odblokowaliśmy. Więc tak, na razie sobie zastopujmy gierkę, wejdźmy sobie w opcję. Ten tryb dnia i nocy wyłączamy i będzie teraz tylko dzień. O właśnie, dzięki. I tutaj musimy tą autostradę na razie całą naszą wywali. I postawić tutaj taką koniczynkę. Możemy to zrobić pod takim kątem, chociaż tak bardziej trochę to obrócić. Nie, lepiej zrobić tak, w razie czego tutaj sobie bardziej tą jeszcze autostradę wyburzyć i później to właśnie jakoś ładniej połączyć. Tutaj tak złapać, tak do połowy. No, powinno być git, jakoś to wygląda. Tą linię to sobie pojedziemy do tego momentu, a to już połączymy sobie chyba pod ziemią, o, żeby to jakoś wyglądało. I teraz tak, trochę się obawiam budowy tego mostu jakiegoś tutaj trzeba będzie zrobić, no bo jakoś to trzeba wykombinować, żeby tutaj się jakoś wjechało tak normalnie. No ale tutaj, że tak powiem, spadek jest porawy. Średnio to wygląda w sumie. Chyba że taki most. O, to już brzmi lepiej. No różnica poziomów tutaj jest przeogromna. Znaczy wiem, że na anarchii mógłbym to zrobić sobie na luzie, ale no nie chciałbym tego robić na anarchii. Chyba że jednak to trochę wyrównamy. Raczej bardziej wygładzimy. Już nie wiem, czy coś to da w ogóle. Bo most moglibyśmy zrobić do tego momentu. I co dalej? Przejazd przez górę. No, tylko zły most zrobiłem, bo jednokierunkowy. A to wszystkie są jednokierunkowe. Ja nie mogę. Tylko ten jeden jest taki, co jeszcze ma dodatkowo tory. A nawet lepiej wygląda, to może być. Nie sądziłem, że będziemy się tutaj tak męczyć z tym szczerze. No i dobra, jest coś takiego. To już bym chyba pociągnął sobie na anarchii. Chociaż nie, źle to wygląda. To trzeba tutaj wygładzić jeszcze teren. O, albo po prostu pojechać już tutaj zwykłą drogą. No i chyba będzie bujać. Tylko tutaj te tory przeszkadzają. Będzie się świecić ciągle to powiadomienie. No wygląda to dosyć ciekawie, tylko czemu to jest takie jakieś krzywe? Powiem tak, mówi się trudno, bo po prostu fajnie to wygląda, takie filary są super. Jeszcze tutaj musimy, moi drodzy, zrobić coś takiego jak rondo, ale to jeszcze za chwilę. Chociaż kurde, trzeba to... O, wyszło, pięknie. Bo tak jak mówiłem, tutaj na dole będzie normalna taka strefa dla domków jednorodzinnych i trzeba tą drogę po prostu gdzieś tutaj im wyprowadzić. No, piękna sprawa. Mamy tutaj zjazdy. Jak to wygląda? Troszkę krzywo, ale to nieważne. Nie no, nie wiem, czy ja przeżyję te powiadomienia tutaj. Mnie to tak boli w oczy. No chyba, że coś takiego. Dobra, też może być. No początek niezły. I musimy kupić kolejne kratki. To już chyba kupię po prostu tak wszystko, co potrzebujemy na chwilę obecną. Trochę to będzie kosztować, ale dobra, ciągle jeszcze dużo zarabiamy, więc możemy się bawić. I tu będziemy mieli, moi drodzy, taką drogę aż ośmiopasmową. No w sensie 4 tu, 4 tu. Będziecie mogli tutaj, no, szybko jeździć ludzie. I ta droga, moi drodzy, będzie się kierować w stronę właśnie tych wysp. Dobrze wyprowadzić, to trzeba by coś takiego, że tutaj by to jechało dalej. To musiałby być gdzieś dotąd taki łuk. No i piękna sprawa, moi drodzy. I tutaj chciałbym też budować takie ciekawsze drogi, żeby na przykład to były już drogi od razu z parkingami. Na przykład pierwszy wjazd na pierwsze osiedle niech będzie gdzieś tutaj. Czy tu będą światła, jeszcze nie wiem. Będziemy o tym myśleć, ale tu już będą wszędzie parkingi, więc te drogi będą dosyć takie grube. Jakoś tak to sobie wymyśliłem. Tutaj oczywiście musimy ładne kąty połapać, żeby też budynki mogłyby się tu wybudować. Tą drogę do końca. O, proszę bardzo. I tu oczywiście ta droga będzie gdzieś tutaj sobie szła dalej. Tylko trzeba to zrobić pod odpowiednim kątem, żeby tu się jeszcze budynki zmieściły. O, coś takiego. Dobra, to jest taki początek. To jest początek, moi drodzy. Żeby zaraz nie było, ale brzydko. No tutaj będzie potrzeba bardzo dużej ilości parkingów, bo chcę, żeby to była taka strefa Tej wysokiej zabudowy. Tutaj sobie zrobimy takie połączenie, tutaj tak, tutaj tak, więc będą jeszcze dwa wjazdy. Okej, okej. Zaczyna bujać, mi się podoba. No i oczywiście będziemy musieli tutaj jakieś media podciągnąć na sam początek. Trochę nam tutaj rura wystaje wodociągowa. Tutaj wyrównamy, czy coś ten tego. Anarchia, pomożesz? Proszę. Dobra, no trudno, no tak po prostu. Takie, nienaturalne, no rzeczy, sprawy. No i zaczynamy, moi drodzy. Europejskie domy o dużej gęstości zaludnienia. One są naprawdę spore, z tego co pamiętam. Tak się robiło 6 na 6 i warto było robić takie delikatne gdzieś tam odstępy. Już widzę, że może zrobimy to inaczej, że wewnątrz, bo tych budynków też jakby zapotrzebowanie nie będzie aż takie wielkie, więc tutaj sobie zrobimy taki budynek, a tutaj będziemy sobie dawać europejską o średnim, ale oczywiście też będziemy robić też inne style, no bo tutaj możemy zrobić tak, że każdy taki kwadracik, co tu sobie podzielę, to będzie inny styl na przykład zabudowy. Więc tu niech będzie normalnie średnia zabudowa. Zrobimy na razie jakby europejski styl, niech się to już buduje. Prąd, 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 kwestia istotna, ale tutaj widzę, że musimy doprowadzić tylko prąd. Chociaż tutaj warto byłoby zrobić inaczej, po prostu transformator wstawić. No i proszę bardzo, podpięci są. Już tutaj pierwsze samochody jadą do góry. Ej, fajnie to wygląda na tym moście, powiem wam szczerze. Jak te pierwsze samochody tutaj się wprowadzają. Mamy tutaj pierwszy wieżowiec, ale one się tak, widzę, średnio wybudowały. Nie podoba mi się to. No bo to jest 7 kratek. Dobra, to moja wina jednak. Ale fajnie tutaj sobie stają, co nie? Elegancko, normalnie masz parking pod domem. Oni jeszcze chyba tutaj wewnątrz mają parking. Elegancko, pierwsi mieszkańcy się tutaj wprowadzają. Też zaczniemy tutaj oczywiście od budowy sklepów. Też, że tak powiem, tej wyższej zabudowy. Oczywiście wszyscy tutaj wjeżdżają. A to są światła. Może na razie te światła tutaj wyłączymy. Wewnątrz osiedla niech będą, ale na tej głównej drodze na razie ten. I tak tutaj będę się starał, żeby było jak najmniej takich połączeń z tą główną drogą i żeby były w innych miejscach. No, dobra, i mamy, moi drodzy, piękny, wielki wieżowiec. To mi się podoba. Tutaj dużo rodzin się zmieści. I możemy tutaj to wszystko teraz tak ładniej, bardziej staranniej budować, żeby to wyglądało jakoś. Właśnie, jakieś parki też by się przydało, co nie? Wyjątkowy obiekt, ale to jest chiński. Tu i możemy postawić taki, aha, bo mam anarchię odpaloną, tak, tutaj to wejdzie, to nie. Gdzie by dać im tam jakiś ogród, albo tutaj. Tutaj delikatnie możemy na anarchii to wjechać, bo tutaj tylko taki malutki kącik i proszę bardzo, mają plac biwakowy. No spoko, tylko osiedla. Ważne, żeby bujało, ważne, żeby byli szczęśliwi. Ważne, znaczy teraz jest tak, skupiamy się na tym, żeby oczywiście coś tam zarabiać, ale głównie chodzi mi już teraz bardziej o taką estetykę, żeby to ładnie wyglądało to nasze miasto. Tutaj postawimy sobie już kilka miejsc, że jak będzie potrzeba, to będą się te wielkie wieżowce robić. Tutaj akurat te domki europejskie średniej tej zabudowy, to po prostu możemy tutaj sobie tak machnąć, o, i one się tutaj elegancko wybudują. No i oczywiście tutaj by się przydały takie rzeczy jak na przykład szkoła, na pewno, podstawówka, ale tą podstawówkę sobie może damy tak nad przepaścią, żeby dzieci spadły. No może nie, może gdzieś tutaj dajmy to tej strony, będzie szkoła podstawowa.
I oczywiście jeszcze będzie potrzebne liceum. Liceum dosyć spore jest. Gdzie byśmy mogli je postawić? Tutaj nie bardzo. No ogromne jest. Tutaj na tym placu nie, bo zabierzemy miejsce budynkom. W takim razie, no chyba tutaj niech będzie to liceum w takim razie. Tutaj jeszcze wypuścimy sobie drogę na kolejne jakieś osiedle, w jakimś innym stylu. Na tych tutaj wysepkach też właśnie nie wiem, czy IT będziemy robić? IT możemy też robić wśród tych budynków. Może tutaj też zostawimy sobie na jakieś tam specjalne inne rzeczy. Ej, ale widok stąd elegancki. Cześć, że widzisz sobie miasto albo fabryki po prostu. I też będę obserwował ilość tych parkingów. Czy one starczają? Czy to jest za mało, za dużo? Nie wiem, ale na razie tak widzę, że nie są zapełnione w 100%. Tutaj możemy nawet trochę udekorować. Chociaż ja nie jestem dobry w tych rzeczach. Moglibyśmy zrobić sobie taką dróżkę tutaj dla mieszkańców. Małe miasto, let's go. O, proszę bardzo. Mogliby to sobie tędy przechodzić i mogliby to sobie tak poprowadzić, że jakby chcieli, to jeszcze tędy i dojść sobie do takiego punktu. O, taki mały skrót mają, co nie? Ej, ładnie to wygląda, podoba mi się. Ale ile teraz ludzi chce tu wjechać, ale to normalne, to na pewno tutaj, no teraz będzie duże zapotrzebowanie. Już mają tutaj problemy pod względem karawan. No mamy cmentarz, ale ten cmentarz jest tu bardzo daleko, ma dużo pojemności. No nie, zobaczymy. Mogę im tutaj postawić cmentarz, ale na razie może nie będę się wychylał. Czy ja chcę mieszać zabudowę? Robić trochę mieszanej zabudowy, ale kurde, tutaj klinika, te tematy, też widzę problemy. Dobra, dajmy tutaj klinikę medyczną. I tu na wjeździe niech będzie, tylko wyłącz tą anarchię, żeby nie przesadzać. O, tu będzie w razie czego klinika. Oczywiście straż pożarną, policję też będziemy tutaj stawiać. O, nawet tutaj widzę, że jest wypadek, elegancko. I zablokowali cały ruch. I mówi się trudno, mówi się trudno. I te parkingi są, kurde, ten, jak się to nazywa, zajmowane. Ale chodzą tymi ścieżkami, jak fajnie, elegancko, to mi się podoba. A właśnie, jeszcze chyba trzeba postawić taki budynek, co się nazywa zarządzanie parkami? A to chyba trzeba ten, odblokować te sobie parki. Właśnie, bo nie mam ten, zarząd parku. Duże parki, parki sportowe, to teraz nam się przyda. Atrakcje turystyczne też spoko. Będą turyści przyjeżdżać, wydawać pieniądze. No i teraz mamy teraz tego o wiele, wiele więcej. O, moi drodzy, ja to widzę gdzieś tutaj. O, takiego ziomeczka też. Tutaj na wjeździe. Koło uniwersytetu. Co to daje? Posąg z brązu. No dobra, dajmy sobie ten posąg z brązu. Jak to wygląda? Elegancko. Na wjeździe są parkingi, będą turyści przyjeżdżać. Troszkę chcę się pobawić, moi drodzy, tymi ścieżkami, żeby sobie ludzie mogli na przykład tędy przechodzić. Takie skróty osiedlowe, które miałyby jak najbardziej sens. A póki to projektujemy, to po prostu trzeba zrobić. Nawet tutaj, jakby ktoś chciał mieć przejście, o, z pieskiem albo coś. No chyba trzeba będzie tutaj cmentarz postawić, tak widzę. Chociaż te karawany już tu jeżdżą. Dobra, no to pójdźmy. Jak będzie za długo to świecić, to może wtedy. Czekaj, tutaj postawiłem tanie mieszkania, czy to są te wieżowce? Nie, to są te wieżowce. Czy tanie mieszkania? A nie, europejski dom. Europejski, europejski, europejski. O dużej zagęstości. No to dobrze, bo już się bałem, że postawiłem tanie mieszkania. Chociaż może też postawiamy, bo czemu nie? To niech się budują kolejne. Oni chcą jeszcze więcej sklepów, ale to właśnie może mieszaną zabudowę dawaj teraz. Tutaj mogła być mieszana zabudowa. Tylko widzę, że tutaj kratki z drugiej strony trochę przeszkadzają. No ale to dobra, to niech będą takie na 5, na 5. Się tutaj widzę, że średnio się wybudują, ale okej. Na razie spada nam zapotrzebowanie, moi drodzy, więc trzeba by tutaj chyba zejść trochę niżej. Tutaj może zlikwidować tą drogę.
zrobić sobie tutaj już normalną taką sytuację, że wyprowadzimy sobie drogę, a może sobie wyprowadzimy drogę, ale też z tymi parkingami, żeby to było wiadomo, że to jest strefa mieszkalna, no bo to, że to jest taka powiedzmy mniejsza zabudowa, to nie znaczy, że tutaj nie ma potrzeby na takie parkingi. Ja szczerze bym robił takie miasta, że tych parkingów byłoby od zarąbania, bo to trochę tworzymy sobie taką wersję tutaj utopijną, wiadomo, co nie, to jest gra i zabawa. Nikt tutaj nie będzie robił zbyt realistycznych miast. Znaczy niektórzy lubią się tak bawić, ale ja jestem za bardzo chyba takim praktycznym człowiekiem. Ale zrobimy sobie nabrzeżne domy. Będziemy sobie robić takie 3 na 3, ale one się i tak nie budują 3 na 3, co nie? No oczywiście, że nie, bo po co? One po prostu tak mają, te nabrzeżne, że są takie mniejsze. To róbmy może klasyczne. Może one będą się chciały zrobić 6 na 6? Nie, i tak się dzielą. Dobra, wiecie co? Ja wam powiem tak. Budujcie się jak chcecie. Tylko na razie tutaj tak o. Mamy jakiś tutaj specjalny budynek, który byśmy mogli dać. O małej zabudowie, nie, już wszystko daliśmy tam. Siłownia na świeżym powietrzu. A czemu to jest takie małe? Daj mi tutaj boisko jakieś? No niech będzie. Niech mają. Kort tenisowy i tutaj boisko do ki. Tutaj nie widzę żadnego problemu, wszystko ładnie się rozwija. Parkingi są coraz bardziej zapełniane, więc może też zainwestujemy w jakiś taki osobny parking podziemny. O, tutaj byśmy... A nie, nie możemy go tutaj tak dać. Gdyby tak użyć anarchii, bo tutaj co? Trochę drzew by weszło na chodnik. Dobra. Bo ja bym chciał to obok tutaj. Jak to wygląda? Nie ma tragedii. To najwyżej może jeszcze Mowita po prostu dodam i sobie po prostu to przesunę. A będą tutaj mogli z tego sobie pokorzystać. Ale jest ciągle zapotrzebowanie na tą wysoką zabudowę, co mnie cieszy akurat. Tu może coś innego, takiego mniejszego niech się wybuduje. Jak będzie taka potrzeba oczywiście. Tutaj jakiś parking im postawimy. Aha, droga przeszkoda. Aha, bo dobra, przez anarchię. Tutaj sobie damy też na anarchii. O, też będzie można tutaj sobie zaparkować. Ej, ładnie. Mi się podoba. Nie wiem jak wam. Tutaj europejską średnią dojedziemy tak do końca. Może tak nie całkowicie do końca. Bo pojedźmy tak gdzieś do tego momentu, bo tutaj by się przydały jakieś sklepy oczywiście, żeby były. I tutaj by się przydała chyba też ścieżka. O, proszę bardzo, let's go. Będzie można sobie przejść. Tu jeszcze można by zrobić jakąś taką bardziej pokrętną ścieżkę. O, też mogą sobie tędy przejść. Fajnie, podoba mi się. Lubię się tak trochę teraz pobawić tymi ścieżkami. Nie wiem, czy coś tutaj będę robił. Może powstaną jeszcze jakieś domy tak nad całą przepaścią, bo czemu by nie, żeby upchać jeszcze trochę tej europejskiej zabudowy. No, sklepy stawiamy, co nie? Tutaj będzie dużo sklepów. Ta europejska zabudowa mieszana tak średnio wygląda, jak mam być szczery, ale okej, niech będzie, żeby trochę było takie urozmaicenia, żeby te strefy wszystkie nie wyglądały tak samo. A właśnie, ona jest chyba też tak skonstruowana, że my chyba tutaj to źle zrobiliśmy, bo ona może być taka połączona ze sobą, tworzyć taki jakby jeden blok. No już tu widzę, że ten ruch się już ogarnia. Oczywiście on jest duży, bo wszyscy się tutaj wprowadzają, ale jest spoko. Podoba mi się, że oni mogą tutaj tak zaparkować. No kurde, no piękne miasto. Czaisz, że jedziesz przez miasto i wszędzie masz miejsca parkingowe? Jak tam szkoła? Już dobudówkę trzeba robić. Okej, niech mają. A jeszcze jest liceum. Liceum? Nie, liceum sobie daje radę, okej. Ale tam były w mieście problemy już z tym szkołą podstawową, że tam już nie było miejsc. I znowu mała zabudowa się odzywa. Jak tam? Pobudowali sobie, pobudowali. Oni też mają ciekawy widok, co nie? Wychodź sobie na ten, no tam miasto na górze i wielki most. Dla każdego coś dobrego. Każdy tutaj znajdzie. Szczerze, ja to chyba mogę tutaj walnąć na maksa. Jak coś, to się komuś zburzy dom. A tutaj sobie zrobimy normalnie taką Małą zabudowę europejską, bo oni też się tutaj będą potrzebowali klepów. Może do tego momentu, nie wiem, czy ta droga gdzieś tu jeszcze będzie prowadzić, ale niech będzie. Tylko właśnie, kurde, tutaj chyba nie ma sensu za bardzo tej drogi, tak widzę. No, źle zrobiłem, bo na domkach to oni wszyscy mają własne parkingi. Co najwyżej zrobię im drogę czteropasmową. Co najwyżej tutaj można na tej głównej alei im to zostawić? No, niech tak będzie. Tu im zostawimy. No, a tutaj pod tymi sklepami elegancko sobie parkują. Jeszcze tutaj oczywiście to może wyglądać trochę pusto, ale jak to jeszcze tutaj postawiamy trochę drzew, zalesimy, to powinno wyglądać całkiem ciekawie. Jeżeli chodzi jeszcze o kwestię edukacji, tak się zastanawiam, bo tak, mamy też mamy liceum, jeszcze można by też szkoły pomaturalne, sobie tą edukację odblokuję. Mamy też uniwersytety, już takie różne tam specjalne budynki. Szkoła pomaturalna, jak liceum, co nie? Tak, nie wsadzę tutaj tego nigdzie. Można by tutaj na końcu, ale to dobra, to jeszcze sobie pozostawimy. No jak to wygląda? Tak, te budynki się tutaj połączyły. Okej, może być coś takiego. No i co, wysoka zabudowa to już, moi drodzy, została jakby zapełniona. Nawet widzę, że nie ma zapotrzebowania na chwilę obecną, więc tutaj po prostu już skończymy sobie tą europejską. Dojedźmy do tego momentu. Ja nie wiem, czy tutaj bym nie zrobił ścieżki. Tak, tak, o. A coś w tym rodzaju. I teraz zastanówmy się, im brakuje tutaj właśnie jakiejś straży pożarnej, ale miejską już damy tutaj remizę. Może tutaj tak na wylocie to damy, żeby byli tutaj bardziej bezpieczni. Policja właśnie, policja też by się przydała. Posterunek, bo to może być niebezpiecznie. Dajmy to gdzieś tutaj, też będzie ładnie. No i tutaj mają praktycznie wszystko zapewnione, co potrzebują. Tutaj się pchają, no ale to jeszcze jakieś będzie ta droga bardziej korzystana, jak gdzieś tutaj będą wjeżdżać, albo będą na te wysepki. Tutaj będzie jakiś gigamost trzeba zrobić. Na pewno nie muszę się tutaj martwić o te budynki wysokiej zabudowy, bo jeżeli chodzi o handel, bo tutaj wszędzie są idealne dla nich warunki i one będą tu rosnąć jak grzyby po deszczu i będzie z tego cash, gruby cash. To tutaj co tu się dzieje? Korek jest? Aha, na wjeździe. No tak, bo tutaj wszyscy są i cała ta strada jest teraz zablokowana. Ale to normalne, to po prostu będzie do momentu, aż oni się tam nie wprowadzą. Już nie będzie bardziej stabilnej sytuacji. Jakiegoś parku nie potrzebują? Nie, tutaj akurat mają spoko z tym. Atrakcjami to przez ten posąg z brązu. Średniowieczny zamek, o, brzmi jak plan. A, internet, a jak tu działa internet? A, służy jeszcze poczta, poczty, o właśnie. Tu damy jedną skrzynkę, tu damy, tu damy. No i powinni być zadowoleni. Czyli w sumie można tutaj budować dalej budynki. Może wsadzimy kilka tanich mieszkań, tanie mieszkania, tutaj bardziej od tej głównej drogi niech będą. Tutaj ten parking nawet nie jest zapewniony, co nie? Oni tutaj mają wszędzie gdzie parkować. Dobra, i myślę, że sobie to po prostu teraz tutaj pozapełniam. Gdzie niegdzie jak się da, to porobić jakieś dróżki, tylko tak, żeby nic nie zepsuć. W kratkach, bo to też jest ważne. Ej, no jest sztos. Mi się to podoba. <laughs> Ale ten korek tutaj też jest niesamowity. No ale wiadomo, to się z czasem ogarnie. Tutaj jeszcze chyba bym te światła wyłączył. Na razie, żeby po prostu oni mogli wjeżdżać, bo tutaj nie ma takiego dużego ruchu, żeby wyjechać, tylko wszyscy chcą wjechać. I tak ciągle zarabiamy, to jest najważniejsze. Tutaj można by się podbawić jakimiś pierdołami, jakimś przejściem, jakimś Tutaj to jakiś kiosk, tak dalej, ale ja nie umiem w takie rzeczy. Znaczy umiem, mógłbym, ale to jest dla mnie takie trochę strata czasu. No i ciągle zapotrzebowanie na małą zabudowę. No chyba i tak ta droga jest za duża. Nawet te czteropasmówki, co nie? To jest chyba za dużo. Jeszcze światła tutaj im się połączyły. Jeszcze im to zmniejszyć? No chyba tak. Chyba tak trzeba będzie zrobić najlepiej, żeby to jakoś wyglądało. No chciałem lepiej, a wyszło jak wyszło. Oj, nie tak. Biznesy tutaj ludziom ciągle niszczę. Tutaj bym sobie zrobił jakieś ala wewnętrzne osiedla, no coś takiego. To już jest zaraz autostrada, już nie ma co wymyślać. Też może w przyszłości tutaj się zrobi jakiś taki dodatkowy podjazd, bo jeszcze tutaj mamy taką fajną górkę, ona też mogłaby pójść do, że tak powiem, zapełnienia, ale tutaj też mógłby być jakiś wjazd, że na przykład tutaj by z autostrady można by pojechać, tu, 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 tu i się dostać tutaj górą do miasta. I pożyjemy, zobaczymy. Na chwilę obecną no po prostu całe zapotrzebowanie zabijam. A właśnie, wiem czego nie zrobiliśmy. Zrobiliśmy biur. Tylko że wysokie biura. Nie wiem, czy to będą tak pasować, ale możemy spróbować, bo już mamy tutaj co nieco. W teorii może się coś wybudować, ale kurde. Dobra, jeszcze tutaj ten jeden budynek na rogu? Ale czemu się buduje taki? O, ma być tak. No i tutaj coś dużego będzie, okej. To tu na tym rogu jeszcze co nieco można zrobić. Kilka biurowców. No a tutaj takie mniejsze, normalne. O, jeszcze mam taką dziurę, to przydało, a może tu jakieś klepy, ale takie zwykłe. No i tu mamy tanie mieszkania. Elegancko. Powiem wam, podoba mi się. I teraz byśmy to zalesili nieco, bo już tutaj nie będę budował przy tej głównej drodze, nie ma takiej opcji. Tu jeszcze zobaczymy, czy będę coś tutaj wewnątrz bym chciał coś zalesić. Najlepszym drzewem dla mnie jest brzoza? Nie, tylko ja też chcę mieć nie te małe albo stare drzewa, a może europejskie drzewo, ale to tych głównie są olcha. Olcha będzie git? Chyba olcha będzie git. Gdybyśmy tutaj przy drodze dali. Ale nie, no bez przesady. Ustawmy sobie pędzel i patrzcie, jaka piękna jesień tu będzie. Akcja zalesienie. Tutaj gdzieś między tymi drzewami, tutaj na tych przejściach, między budynkami, jak się da, jak coś tam wejdzie. Coś tam wchodzi, nice, nawet nieźle. Bo to już mamy w sumie tutaj chyba jesień, tak, jesień 5 stopni, ale wiem, że tutaj normalnie może spaść śnieg na takiej wysokości. Ej, dobra, te budynki, nawet, ej, ale jest mega problem z tymi karawanami, teraz tak zauważyłem. Trzeba tutaj gdzieś cmentarz postawić zaraz, bo przez te korki one tutaj chyba nie dojeżdżają za bardzo. No i ślicznie, nawet taką jesienią, nawet dawaj tutaj to też ciśniemy, dopóki tutaj nic nie zbuduję, to niech sobie po prostu tutaj będą drzewka. No i ładnie, taką jesienią? Kurde, jak to ładnie wygląda. No to ten cmentarz postawimy gdzieś tu, niech będzie. Zabierze trochę tutaj terenu, bo właśnie trzeba by teraz się zastanowić i wydzielić kolejną strefę na naszą zabawę. Tutaj trzeba by po tą drogę pojechać, tutaj to mi złapie gdzieś tutaj linię pomocniczą. Nie bardzo, ale możemy zrobić tak. Zacznij sobie stąd, tak i tak. Może być. Nie no, trochę mech, coś takiego bardziej musi być. O, dobra, już lepiej. I teraz tak, co my mamy, moi drodzy, za budynki? Jakie byśmy mogli teraz tutaj dać budynki? No chińskie nie, ale koło europejskie, francuskie, ale to są tanie. Ale czekajcie, te takie brytyjskie domy o dużej zagęstości. Moglibyśmy brytyjskie zrobić, o, brytyjski styl. No i tutaj oni mają problem też z internetem. Trzeba tutaj też im dać wieżę telekomunikacyjną gdzieś. No a tutaj koło szkoły, żeby dzieciom 5G mózgi wyżerało. O, proszę bardzo. No mieli teraz stabilny, ładny internet. Tutaj wzdłuż cmentarza, też żeby nie była zbyt wielka ta strefa brytyjska.
No tam musi być taka, moglibyśmy ją posunąć do tego momentu? Taki kwadrat i do tego momentu. I tutaj ta droga, to byłoby koniec tej strefy brytyjskiej. O, czyli tutaj robimy strefę brytyjską. Jeszcze teraz tak planuję, jak dobrze wykorzystać to miejsce. No właśnie, tutaj byśmy mogli gdzieś uniwersytet wsadzić. Zrobię tutaj najpierw ludziom ścieżkę, żeby mieli. Tu gdzieś też między budynkami, żeby mogli się przechadzać. No, uniwersytet jest spory, o kurde, bardzo spory. Ale tutaj by się zmieścił, ale kurde, zabrałoby to właśnie tej strefy dużo brytyjskiej. Czy możemy tak spróbować coś podziałać? O, nawet jakoś to wygląda. I zobaczmy te właśnie brytyjskie domy o dużej gęstości zaludnienia. Jak to będzie się tutaj prezentować? Jakieś brytyjskie sklepy? Nie, nic takiego nie mamy, ale mamy mieszaną zabudowę. Więc to mieszaną to możemy tutaj dać. Zobaczymy, jak to będzie się prezentować. Kilka budynków. A my tu mamy jakiegoś w ogóle lekarza? No mamy, jest klinika. A jak ta klinika sobie daje radę? Pacjenci, okej, ale może jakiś garaż dla karetek, żeby było więcej karetek w użyciu. Ej, co? To jest ta wasza brytyjska zabudowa? To ja może tu jednak walnę ten uniwersytet, co? Jak to ma tak wyglądać? Ej, myślałem, że to jakieś tanie mieszkania. Znaczy, kurde, fajny parking, co nie? Pomyślane. No nie, dobra, <laughs> powiem wam tak, okej. Tutaj walniemy ten uniwersytet jednak. Koło IT, że tak powiem. Tutaj taki bardziej, albo tak na środku, prestiżowo. Po bokach sklep jeszcze sadzi. O, no pięknie. Uniwersytet pełną gębą. Tylko czekaj, czy ja w ogóle mam ludzi, co mogą iść na uniwersytet? Spełniające warunki 500. Okej, bardziej szkoła pomaturalna. Właśnie jak tam liceum się trzyma? Gdzieś tu było liceum, co nie? No tutaj, no już full, dobudówka. A właśnie, to może postawmy sobie też brytyjską podstawówkę. Brytyjska podmiejska szkoła, taka, żeby było 1000 uczniów. Tu tak na rogu, jak to się prezentuje? A to już chyba widziałem kiedyś, to jest nawet takie okej, dodatkowa sala. Od razu daję szczerze. Dodatkowe jeszcze sale? A 50 tylko. No dobra, ale okej. Nie no, szczerze, trochę się zawiodłem na tym. A dobra, to może to trochę sobie uzupełnimy brytyjską średnią zabudową. Już nie pamiętam, jak te budynki właśnie wyglądały i później są właśnie takie, że ojojoj, ojojoj. To nie miało wyglądać lepiej, ale dobra, jakoś sobie z tym poradzimy. To będzie takie British będzie. Coś się z tego ukręci. Duże miasto, moi drodzy, mamy osiągnięcie, let's go. Ale co oni tak kurde tutaj z tymi tak średnio im idzie, no, ale zobaczymy. To od razu sobie zakupimy, moi drodzy, kolejne kawałki ziemi na te domki małe, bo widzę, że rośnie zapotrzebowanie. Strefę europejską już zostawimy w spokoju, już jej tutaj nie będziemy tworzyć za bardzo. Za to właśnie będziemy się bawić nad strefą brytyjską. Spróbujemy tutaj coś zrobić. Wiem, że takie prostokąty, ale tak jakoś ja lubię budować. I tutaj gdzieś będą, są brytyjskie domy z tarasami. To je sobie właśnie strzelimy gdzieś tutaj. A bliźniacze... Aha, czekaj, bo tu są jeszcze o małej zagęstości po prostu zaludnienia. Okej. I tutaj są jeszcze te bliźniacze. Strasznie dużo wersji. No ale dobra, niech się budują chłopaki. Jak to wygląda? W sumie te średnie domy wyglądają lepiej niż te wysokiej zagęstości. No to wygląda jak tanie, takie blokowisko. No to wygląda już trochę lepiej, szczerze. A to jest średnia zabudowa. A tutaj to są te brytyjskie, mieszana zabudowa. No okej, niech sobie będzie. To, że tak powiem, ja sobie zakończę tą budowę tutaj. Po prostu będziemy wykorzystywać to. Niech się te brytyjskie tutaj śmiało budują. Jeszcze trochę miejsca im zostało. Jeszcze mamy wschodnioeuropejskie, chińskie tanie mieszkania.
No taka dzielnica chińska też byłaby fajna. Japońskie jeszcze rzeczy tu mamy, ale tych japońskich jest mało, co nie? Tak, bo nie... Kurczę, wiem co zrobili, pewnie w każdej jakby strefie porobić jakieś specjalne budynki. A nie tak, że na przykład tutaj jest 3 z UK, jakieś style budowy. Właśnie zobaczmy, jak to się wybudowało. No to jest fajne, jak z Harry'ego Pottera, co nie? To takie domki bardzo kojarzę z Londynu. Tutaj okej, jakieś takie domostwa bardziej, też spoko. A tutaj te bliźniaki? Też fajne. Nie no, w sumie domki brytyjskie bardzo ładne, te malutkie. Trochę im tu sklepów damy, żeby tutaj mieli co jeść. No tutaj, bo to jest za wysoka zabudowa, tutaj sklepy na pewno będą się chętnie budowały. No taka o wiele mniejsza zabudowa się zrobiła, ale tak kurde powiedzmy, że to jest tak kampusowo trochę, że tutaj głównie studenci żyją, czy coś. Ten tego, przejdzie to. Jeszcze może trochę sklepów powstać. Tu coś możemy sklepem pocisnąć. No strefa na handel jest mega zielona, co nie? Zobaczmy, moi drodzy, co sobie jeszcze nocą może. Czy uda się nam tutaj zgarnąć noc? No mamy! Moi drodzy, zobaczmy, jak to wygląda. Ukryjmy to sobie, ten panel brzki. No powiem wam tak, ta wysoka zabudowa nawet jakoś się prezentuje. Oczywiście to nie są najpiękniejsze, no bo budynki w Citieskach dwójce nie są zbyt ładne, szczególnie te wysokie zabudowy, ale jakoś to się prezentuje. No te biurowce też może to się rozwinie z czasem. Szczerze, teraz tak patrzę na tą strefę brytyjską, jest taka mniejsza, ale czy to źle wygląda? No nie, właśnie taka strefa wydaje się taka bardziej edukacyjna. Tutaj mamy liceum, tutaj mamy posąg, tutaj zaraz mamy uniwersytet, całkiem fajnie to wygląda. Tylko szkoda, że tu śniegu jeszcze nie ma, ale to może musimy poczekać po prostu na, że tak powiem, zimę. W ogóle patrzcie, jaki fajny księżyc świeci nam. Więc fajnie, no na pewno tutaj zaczynamy, moi drodzy, budowę. Trochę zrobiliśmy w tym odcinku, no i w następnym będziemy oczywiście kontynuować dalej. Nocą? Nocą fajnie to wygląda. Jeszcze tak z perspektywy tego naszego starego miasta. No ciekawie, no ciekawie, na pewno ciekawie, na pewno interesująco, szczególnie jak ktoś mieszka tak tutaj, tak patrzy, wow, miasto na górze. Więc ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał i tak nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.